Już wjeżdżamy tutaj.
Klucz do bramy. Przestawimy się.
No, mamy taki wynajęty tym razem. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Tu klucz. To trzeba będzie wyedytować. A, tu będzie gdzie latać. Tada, wiedziałem, że tak będzie. Dobrze, że wziąłem whoopa. No dobra, ja sobie jakoś tak muszę stanąć sensownie, żeby pozwiedzać.
Acro, horizon, takeoff.
No to lecimy. Co my tu mamy? No, tutaj jest balkon, to będziemy zwiedzać jutro. Uuu. Telewizor, nie ma czasu na telewizję. O, halo, halo. Czyja to twarz? Ale masz twarz. Kto ci ją narysował? Aniołek? Creepy? Dobra. Dobra, zobaczmy, czy u mnie w sypialni wszystko się zgadza. Wszystko się zgadza. Czemu mam low battery? Zobaczę twoją sypialnię, jeśli można. Wow. Serio? Boom. Wow. Dobra, to łazienka.
One minute.
Puch, łazienka spoko. Czysta. Mm, no dobra, zobaczmy, czy zleci do piwnicy. Dobra, leci, leci, leci. Jest, jestem w sali bilardowej.
Zajebiście!
No, czy ktoś tu może uwierzyć, co tu jest? Jaka kolekcja broni? O, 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 o. O, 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 o. Dobra, udało się wylecieć. A tu, nie, tu się nie da. Nie, tu też się nie da. Kurde, się można pogubić w tym domu. Jestem w tej sypialni na dole, gdzie jest sauna. O, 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 dobra, nic nie widzę. Tak, no to już troszkę lepiej. Siu. Tu niebieskie światło jest. Dobrze. Dobra, taras mamy zaliczony. Co dziś w telewizji? Drony. Tutaj były gdzieś te magazyny. Tu znalazłem magazyny. Okidoki. Yo! Co na kolację?
Tak, ale są esy floresy kapitalne. I do łazienki. Schowamy się. Hopa. Co tu w sypialni? Master bedroom. Łasa, ale ty masz tam światło. Ty, co to jest takiego? Jakiś anioł masz nad łóżkiem? Czy szatan? W końcu to jest pokój, wywiad z wampirem.
Anioł mam na
Anioła masz nad łóżkiem. Haha!